Hej, witam Was na rowerze Zbieram Złom na kolejnym moim odcinku. Dziś taki fajny strzał. Taki fajny strzał. Patrzcie, co udało mi się zdobyć. Kto wie, to wie, co to jest. Oj, trochę waży. No i trochę będzie plastiku. Ale myślę, że coś na pewno odzyskamy tu. <clears throat> Tam różności. <clears throat> Będzie rozkręcany. Nie działa, błąd serwisowy. Ale to nic, ja go zaraz tak naprawię, że będzie działał. <laughs> Widzicie różne łączniki. Będzie na pewno trochę plastików, ale będzie też fajnie. Duży, fajny wyświetlacz. I co? Będzie gicior. Będzie filmik na pewno z rozbiórki. Będą różne elementy metalowe, będzie dużo śrubek. Będzie dużo plastików, ale to nic. Tak się prezentuje. I zobaczymy, co z tego się da odzyskać, a co nie. <laughs> Oj, troszkę ważą. W dwóch było co nosić, nieść. Więc szuflady. Patrzcie, tunery. <laughs> Zobaczymy, co tam będzie w środku. Pewnie niedługo wpadnie filmik. Jak wiecie, co robić, to łapkę w górę, jak możecie, subskrypcję, komentarz i co? Do następnego. Myślę, że z rozbiórki już tego ustrojstwa. Trzymajcie się.